Witam wszystkich. W tym filmiku chciałem Wam przedstawić, jak z tej jednostki typu klimatyzacyjnej, oczywiście jest to pompa ciepła, tak samo jak ta tutaj, pompa ciepła typu powietrze, powietrze. To też była pompa ciepła typu klimatyzator oczywiście, potocznie zwany splitem. Oczywiście ona jest nowa. Jedyne co po prostu było w niej, że miała uszkodzoną jednostkę zewnętrzną, która po prostu się nie nadawała do, do pracy. Dlatego małym kosztem za czterysta złotych zakupiłem taki właśnie taką jednostkę zewnętrzną, która de facto robiła jako klimatyzator. Oczywiście to jest pompa ciepła typu powietrze, powietrze. W tej chwili będzie przerobiona ta klimatyzacja na pompę ciepła typu powietrze-woda. No też są, można przerobić sobie na woda-woda, ale to już jest inna bajka, inny temat. Chciałem pokazać właśnie małym kosztem zrobić sobie własną pompę ciepła za, no, za małe pieniądze. No, nie trzeba płacić jakichś tam Bóg wie jakich pieniędzy. No, na dobrą pompę ciepła w tej chwili trzeba zapłacić no, przynajmniej te dwadzieścia tysięcy, a tutaj za przykładowo czterysta złotych będziemy mieli własną swoją pompę ciepła i będzie chodziła nie gorzej jak te za dwadzieścia tysięcy oczywiście, bo to też jest pompa ciepła powietrze woda. Co nie mogę powiedzieć, to jest jednostka o mocy grzewczej pięć kilowatów. Idealnie się nadaje właśnie do, do domku, małego domku z podłogówką. Oczywiście zaznaczam, jest to jednostka typu on-off. Jeżeli ten, kto nie wie, o co chodzi, to jednostka, która po prostu się załącza, robi swoją pracę i wyłącza się i czeka na swój sygnał do dalszej pracy. Oczywiście tutaj w tym przypadku sygnałem do pracy będzie temperatura na buforze, przykładowo jaką sobie tam ustawimy. W tym przypadku to będzie około pięćdziesiąt stopni. W tej jednostce tutaj nic nie ma, zaraz ją tutaj rozbiorę. Pokażę Wam po kolei co, o co chodzi. Jest to bardzo prosty, najprostsza pompa ciepła, jaką można sobie tutaj zrobić, oczywiście samemu. I tutaj nie ma żadnych tutaj jakiegoś technik z Marsa, że to jest niewykonalne. Jest to prosty, najprostszy układ, jaki może sobie każdy zakupić, zrobić, zamontować i się cieszyć tanim ogrzewaniem. Generalnie, co tutaj o niej mogę powiedzieć? No jest nowa, jak widzicie, nie jest używana. Ma co fajne, fajne tu lamelki, nie widać, nieużywane. Jak tutaj widzicie, nowe praktycznie, no widać, że jest, nigdy nie pracowała. Jest to jednostka wewnętrzna, która pracuje na czynniku R czterysta dziesięć. Oczywiście jest to pompa, jest to jednostka typu on-off, on-off. Ma tutaj zawór czterodrożny na kapilarze. Tutaj nie ma żadnej elektroniki. Jest po prostu pompa tak zrobiona, tak skonstruowana, tu ją włączamy. Ona już jest przez producenta ustawiona na kapilarze odpowiedniej tej mocy i więcej nie już z niej nic nie wyciśniemy. Ale to nie przeszkadza, bo z tego względu, że, że jest ona po prostu tak zrobiona, że, że po prostu ma pracować. To nie jest inwerter. My nie potrzebujemy inwertera do grzania, załóżmy bufora, który musi nam modulować. Jak wiemy, modulacja im mniejsza, im mniejsze obroty sprężarki, tym po prostu jest mniej wydajna. No i oczywiście mniejsze smarowanie i inne techniczne problemy. Sprężarka musi chodzić na swoich nominalnych obrotach. Jest, wtedy ona ma swoją maksymalną moc, maksymalną wydajność i maksymalne ma osiągi. Właśnie w tej chwili tak, taka sprężarka tu jest zamontowana. Tu jest zamontowana sprężarka typu rotacyjna, jednostopniowa marki Toshiba. Także jak widzicie, tak to wygląda. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? No widzicie, za małe pieniądze, za czterysta złotych możemy po prostu sobie tutaj taką pompę wykonać. Jak to zrobić? Jak ktoś się zapyta, jest, spadnie takie pytanie. Robi się to bardzo prosto. Tu jak widzicie są dwa krótce przyłączeniowe na czynnik. Jest to jeden czynnik, jest to króciec tłoczny i to jest króciec ssący. To jest oczywiście jak standardowo dojście na przyłączem serwisowym, gdzie można po prostu sobie tutaj próżnię zrobić w drugim układzie, bo po prostu ten układ jest tutaj już napełniony czynnikiem R czterysta dziesięć. Do tego po prostu dokładamy wymiennik płytowy, który już typowy na czynnik, czynniki chłodnicze. Zresztą tutaj jest tabliczka znamionowa, pisze jaki wymiennik. Co jest najważniejsze w tym wymienniku, to jest nie zwykły wymiennik, z tego względu, że on, ten wymiennik jest przystosowany na czynników chłodniczych. Czym on się różni od innych? Różni się tym, że jest wysoki, a to sprzyja po prostu tutaj wymianie ciepła. Drugą bardzo ważną rzeczą, którą jak będziecie decydować na taki montaż, jest ciśnienie robocze. Wiemy, że w przypadku tutaj tego czynnika R czterysta dziesięć jego maksymalna temperatura przy przykładowo pięćdziesięciu stopni jest, tutaj napisałem na górze, i on musi po prostu mieć taką znamionową, znamionowe ciśnienie pracy, żeby wytrzymał takie ciśnienia. Jak tu widzicie, ciśnienie robocze ma cztery i pół megapaskali, to jest czterdzieści pięć barów. Testowe ciśnienie, jak tu widzicie, ma pięćdziesiąt osiem przecinek pięć bara.
Maksymalne temperatury plus dwieście, model, seria, rok produkcji i jakie czynniki on po prostu może sobie tutaj pracować. No jest, widzicie, jest pełna gama serii czynników chłodniczych. On tutaj jest, tutaj nie jest napisane, ale to jest wymiennik, który ma dwadzieścia płyt, jak dobrze pamiętam. I tutaj jest przelicznik taki, że jedna płyta liczy się zero przecinek pięćdziesiąt dwa, czyli zero przecinek pięćdziesiąt dwa metra kwadratowego. Nie jestem pewny, ja to potem sprawdzę, potem wam to napiszę, ile to dokładnie jest, czy faktycznie tak jest, jak tutaj napisane, ale tak chyba jest. To jest dwadzieścia razy zero przecinek zero pięćdziesiąt dwa metra kwadratowego i wtedy tu wychodzi nam powierzchnia wymiany ciepła. Akurat tej jednostce, która ma pięć kilowatów mocy grzewczej, tutaj powinien być, on jest tak chyba za duży, także wystarczająco jest tam zero przecinek osiem metra kwadratowego do jednego metra, ale to jest świat. Także to jest też bardzo ważne, bo niektórzy też się pytają, jaki kupić, <laughs> jaką musi być wymiana. Najważniejsze jest właśnie w wymienniku płytowym, tak jak tutaj pokazuję, najważniejsza jest powierzchnia wymiany i najważniejsze jest ciśnienie robocze, jakie po prostu ten wymiennik pracuje. Bo pamiętajmy, że tutaj jednostka no, będzie pracowała przy ciśnieniach powyżej, sporo powyżej czterdziestu barów, także dosyć sporo ciśnienie musi po prostu wytrzymać. Tutaj mamy tak, jak to po prostu łączymy. Tu jak widzicie są dwa krótce, to są krótce stalowe przyłączenia wody, którą po prostu będziemy grzali. Po prostu tu jest króciec, tu będzie wejście, wyjście, tu jest, będzie pompa obiegowa oczywiście u góry i będzie sobie cyrkulowała tutaj z buforem. Następne tutaj są dwa krótce, które tutaj mamy. To są krótce już do przyłączenia silnika chłodniczego. Tutaj przyłączamy tak, tłoczny u góry, ssący na dole. Wersję, wersję przyłączenia oczywiście musimy to zrobić według, według, jak powiedziałem, żeby to po prostu mogło działać. No i to tak wygląda. Także sami zobaczcie, co to ta pompa ciepła, jak jest zbudowana, co potrzeba. Praktycznie w tej pompie ciepła już nic nie ma. To jest już jest cały komplet. Oczywiście już nie mówię, dodatkowo jest jeszcze pompa obiegowa, która po prostu musi tutaj cyrkulować tą wodę, żeby po prostu wymieniła tę, to, tą energię, te ciepło. Także widzicie sami, tu jest sprężarka, wymiennik, a tu jest wymiennik płytowy. Tak. Dlatego jest nazwa pompa ciepła typu powietrze, woda. Tu mamy pompę ciepła taką samą, tylko to jest powietrze, powietrze, bo jest wymiana ciepła poprzez wentylator, poprzez przepływ powietrza, przez lamelę wymiennika tutaj, co jest zainstalowane akurat tutaj w tej, w tym momencie. Dobra, tak w skrócie Wam powiedziałem, o co chodzi. Jak widzicie, jest to fajna jednostka.
On-off, nie trzeba się martwić, nie ma żadnej elektroniki, tam się nic nie ma prawa zepsuć. Oczywiście trzeba mieć sterownik, który będzie sterował tym wszystkim. Są, e, można tu zastosować takie sterowniki jak, e, takie jak tutaj pokazuję na górze. Są to podstawowe sterowniki, które można sterować każdą jednostką, nawet i tą. Można kupić za małe pieniądze, nie wiem, czy pamiętam, koszt takiego sterownika to jest sto do stu pięćdziesięciu złotych. Można zrobić sterownik samemu. Ja to będę akurat robił sterownik na, na mini komputerku, mini kontrolerze, dwa w jednym w sumie. To jest potocznie zwana malinką. Jest to fajne, fajne urządzonko, które można sobie wiele rzeczy zrobić. Nie to, że będziemy mogli też tej maliny zrobić całe sterowanie i sterować praktycznie będziemy tak, czym? No, musi być temperatura, jakaś temperatura, która nam będzie przekazywała sygnał, żeby załączyć tą sprężarkę i ona automatycznie, jak dostanie sygnał, ona się włącza i będzie pracowała do tej pory, aż nie dostanie sygnału sterującego, czyli wyłączenie zasilania. Ona się wyłączy i na tym cała, cała filozofia. Można dodatkowo sobie dorzucić jakieś temperaturki, zrobić jakiś monitoring swój. Oczywiście można dodatkowo dołożyć miernik energii, tak jak tutaj załóżmy ja mam przy mojej klimatyzacji, jest to P Z M zero zero cztery T. Na poprzednich filmach, filmikach pokazywałem, jak to robiłem. Możecie sobie tutaj zobaczyć. Jest jeden filmik tutaj, jest drugi filmik, na którym jest pokazane, jak to wszystko zrobiłem, krok po kroku. Można sobie obejrzeć, się cofnąć do tych filmików i sobie popatrzeć. No i taki właśnie, takie coś możemy sobie właśnie tutaj zamontować i będziemy mieć full monitoring, full sterowanie, pomiar mocy, energii. To jest właśnie taki interfejs, który Wam pokazuję. Dobra, teraz rozbiorę tą, tą jednostkę. Pokażę Wam, co ona tutaj ma w środku. To jest górna pokrywa tej jednostki. To powinna być generalnie tabliczka taka znamionowa. Nie wiem, czemu nie ma, ma, ale ona jest nam niepotrzebna. A jak widzicie tutaj z góry jest tutaj zawór czterodrożny, sprężarka niżej, wiatrak, no i wymiennik. Jak widzicie, nowy, nowy nieśmigany. Otworzę jeszcze tą tutaj z przodu, tą klapę, pokażę Wam. W sumie Dobra, jak widzicie, jest to cała jednostka. Co tutaj mamy? Mamy co? Wentylator, wymiennik yy, powietrzny z lamelkami. Jest to wymiennik dwurzędowy, jak widzicie. Są dwa rzędy. Dwa rzędy całkiem przyzwoicie. Jak widzicie, nieużywany. Nieużywany. Po tej stronie już jest część, bardziej można powiedzieć, serce tej całej jednostki. Jak widzicie, sprężarka rotacyjna, jednostopniowa. Ma widać tutaj grzałkę na karterze w czasie zimy, żeby po prostu grzał w czasie, gdy ona po prostu nie pracuje, żeby tutaj ogrzewał olej i żeby była cały czas gotowa do pracy. Tu widzicie zawór czterorogowy. No i generalnie tego zaworu akurat w tym przypadku nie będę używał, z tego względu, po co jest ten zawór czterorogowy zamontowany. On był zamontowany po to, że ta jednostka mogła, jak mówiłem poprzednio, to była jednostka jako split i ona mogła chłodzić i ogrzewać, załóżmy, dane pomieszczenie. Dlatego on tutaj sobie ten, ten zawór po prostu zmienia obiegi. Czyli tutaj parownik robi jako skraplacz i skraplacz jako parownik i odwrotnie. Tu jest taki schemacik, wam tutaj pokazuję w rogu, jak to mniej więcej wygląda. Co tu jeszcze mamy? To zawór, aha, jeszcze ten zawór czterorogowy służy do tak zwanego defrostu. Wtedy, jeżeli po prostu wymiennik się zalodzi, wiadomo sprawa, w zimę jest wilgoć, tam po prostu się osadza już woda. No wiadomo, tam już są niższe temperatury i pod wpływem tutaj wymiany ciepła on potrafi zamrozić. I ten zawór po prostu robi to w ten sposób, że zamienia obiegi i, i po prostu on się tutaj, ten skraplacz, ten parownik, który jest de facto w funkcji grzania, robi raz skraplacz, wtedy on się samoczynnie tutaj oczyszczał z lodu. Lód, który się osadza tutaj na tych lamelkach, przeważnie w tej części, w tych częściach on po prostu się no, topi pod wpływem temperatury. Co tu jeszcze jest? Jak widzicie, dużo tutaj nie ma. Tu nie ma właśnie co się tu zepsuć. Tu na dole, tutaj na samym tutaj dole, tam, nie wiem czy widać to, bo trochę ciemno jest. Tam też takie jest małe dojście, tam jest po prostu zwinięta właśnie kapilara. Jak mówiłem wcześniej, to jest kapilara, kapilara, która służy do rozprężania czynnika. Pod wpływem rozprężania daje niższa temperatura, gdzie później z powrotem do sprężarki i tam pyk się Obieg się powtarza. Dobra, ta kapilara jest tak zwinięta, jest tak dobrana, jej długość, że ona, ta sprężarka nie będzie pracowała więcej, jak producent tutaj ją ustawił. W tej chwili nie wiem, jak ją ustawił i, i dowiem się wtedy, jak ją po prostu uruchomię, na jakie, jakie, jakie temperatury. No przeważnie e, funkcji grzania powinna tam mieć około, ten czynnik około pięćdziesięć stopni mniej więcej. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale jeszcze jest druga sprawa, że jakbym miał tutaj jakieś problemy, tą kapilarę, która jest zamontowana tutaj, tą kapilarę to jest właśnie ten, ten króciec tłoczny, tą kapilarę po prostu mogę sobie zdjąć i zamontować tutaj swój zawór rozprężny, elektroniczny zawór rozprężny. Taki jak tutaj w rogu Wam pokazuję. I wtedy już z tej jednostki możemy wycisnąć więcej i robić sobie tutaj z nią to, co mamy do zrobienia. No jednostka ma do zrobienia oczywiście ogrzać bufor do około pięćdziesięciu stopni. Dobra, co to jeszcze mamy? Tutaj mamy, tu jest to część, część przyłączeniowa. Tutaj z tej strony, tutaj praktycznie nic nie ma. Tutaj także generalnie, jak widzicie, to jest zasilanie tej sprężarki. Jak widzicie, to jest część przyłączeniowa. Tu mamy kondensator. Jest to po prostu do, do sprężarki, wiadoma sprawa. Tu czujnik, czujnik z wymiennika. On, my go raczej nie będziemy używać. On jest czujnik po prostu tutaj, tutaj do tej płyty głównej, której tutaj nie ma. Jest wymontowana, ale mi ta płyta główna nie jest potrzebna w tej chwili. Tak zwany sterownik. O, mamy tutaj właśnie. Jest fajny tutaj. Jest fajny tutaj schemacik. Może do słońca. O, tak tutaj to wygląda. I ten schemacik powinien być praktycznie na każdej, każdej. Nie wiem, czy widać go, tylko spróbuję wyostrzyć jak najlepiej. Powinien być na każdej sprężarce pokazany. Jak tu widzicie, nie ma tutaj nic. Jest praktycznie prosty w budowie, prosta w budowie jednostka zewnętrzna. Dobra.
Także sami widzicie, praktycznie tutaj w środku nic nie ma. Nie ma, nie to jest jakaś sprawa skomplikowana. Nie jest to jakaś technika z Marsa. Jak sami widzicie, nic tutaj nie ma jakichś skomplikowanych rzeczy, która mogłaby tutaj się zepsuć. No oczywiście są rzeczy, które się mogłyby zepsuć. Jest wentylator, który może się oczywiście też zepsuć, silnik elektryczny, sprężarka, no ale generalnie sprężarka nie, nie psuje się tak często. Co tu jeszcze jest? No, zawór czterodrążny z cewką. Praktycznie ja go nie będę używał z tego względu, że ta jednostka będzie używana tylko w okresie przejściowym. Ona będzie zamontowana, współpracowała razem z piecem na ekogroszek, który po prostu w zimniejsze dni poniżej zera będzie pracował ten piec, a, a ta pompa po prostu będzie pracowała tylko powyżej zera stopni. Dlatego właśnie nie będę używał tutaj tego zaworu czterodrogowego z tego względu, że, no, że mi jest on niepotrzebny, a on po prostu służy, żeby zrobić tak zwany defrost. Oczywiście można sobie tutaj to dorzucić do, do sterowania i to nie jest jakaś skomplikowana sprawa, żeby sobie zrobić ten defrost. Wystarczy po prostu tutaj zapodać napięcie na cewkę, zawór się po prostu przesteruje, zamieni obiegi. I to wszystko, to cała, cała filozofia tego. Generalnie to, sami widzicie, nie jest to jakaś skomplikowana sprawa, bardzo prosta konstrukcja. Generalnie każdy mógł, może sobie to po prostu sam podłączyć, sam zrobić i, i będzie zadowolony na pewno. I nie za takie pieniądze jak, nie za takie pieniądze sobie po prostu tutaj firmy życzą za pompy, które kosztują dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, a nawet widziałem pompę za pięćdziesiąt tysięcy. No, takie są ceny niestety, takie są ceny, a tutaj skromnie za czterysta złotych i możemy się cieszyć. Oczywiście nowy sprzęt, nieużywany. Jak widzicie, można, można. Widać, widzicie sami, nie jest to jakaś skomplikowana sprawa. Samemu to można sobie podłączyć, uruchomić i cieszyć się tanią pompą ciepła. Generalnie za bardzo śmieszne pieniądze. Dużo ludzi sprzedaje. Wiadomo, w jakich sklepach aukcyjnych czy tam internetowych jest tego trochę, także można sobie powybierać do koloru, do wyboru i z takiej jednostki po prostu zrobić całkiem dobrą pompę ciepła. Generalnie ta jednostka będzie zamontowana na zewnątrz. Wymiennik wraz z pompą wody obiegowej będzie zamontowany już wewnątrz. Nie będzie instalowany tak zwany monoblok. Bo też tak można zrobić, że po prostu ten wymiennik sobie gdzieś instalujemy z tyłu. Tu przeważnie jest miejsce na, na takie coś. Tutaj.
Tu można sobie ją zamontować, ale moim zdaniem, jak jest możliwość i, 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 i miejsce, to lepiej po prostu będzie to, jeżeli ten wymiennik będzie w środku. Także tak to wygląda. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeżeli będziecie chcieli być na bieżąco, wystarczy nacisnąć tutaj guziczek, zasubskrybować ten kanał. Na pewno będzie w przyszłości wiele, wiele ciekawych filmów na temat właśnie pomp ciepła, na temat sterowania, innego rodzaju tematy, które po prostu w czasie pracy, jak będzie ta jednostka montowana, jak ona będzie pracowała, jak będzie, będą odcinki, jak będzie sterowana, jak zrobić sterownię przykładowo do niej w bardzo prosty sposób, jak to nią można sterować też za małe pieniądze, bez dodatkowych jakichś drogich termostatów. Całą pracę będzie wykonywała po prostu ta malina, czyli ten mikrokomputerek z mikrokontrolerem. Także to się nazywa Raspberry Pi, tutaj macie. To będzie praktycznie robiła całą pracę, całą sterowanie, monitoring i, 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 i pomiar mocy. Także to tyle na ten temat tej pompy. Mam nadzieję, że się filmik podoba i rozwiałem co niektórym po prostu temat pomp ciepła, jak jest to zrobione. Jak sama nazwa mówi, pompa ciepła jak zrobić. Także mm, pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.